Panie Januszu, to tak jak ja. Panie Januszu, choćby wyli z rozpaczy i bólu, mają obowiązek, bo wszystkie, słuchaj mnie pan, bo wszystkie następne wybory będą nieważne. Rozumiem?
Jak nieważne?
No nieważne. Konstytucja mówi wprost. Jeśli w referendum weźmie udział więcej niż 50% uprawnionych, wynik referendum jest obligatoryjny.
Zgadzam się.
Choćby się z pianą na pysku, proszę pana, wyli, mają uchwalić. Bo i koniec.
Ale żeby to...
Proszę mnie posłuchać. Żeby wprowadzić JOW, nie trzeba zmieniać konstytucji. Proszę mi wierzyć. Po pierwsze, są ordynacje mieszane, takie jak niemiecka, gdzie połowa posłów jest wybierana w JOW i to jest ordynacja proporcjonalna. Po drugie, w artykule 96 Konstytucji użyto słowa wybory są proporcjonalne. Niech pan zapyta każdego politologa angielskiego, amerykańskiego, to panu wytłumaczy, co to są wybory proporcjonalne. To są takie, w których wszystkie okręgi mają mniej więcej taką samą wielkość, jeśli chodzi o mieszkańców. To znaczy, że nie ma okręgu jednego, w którym jest 10 tysięcy wyborców, a drugiego, w którym jest 100 tysięcy. Muszą być proporcjonalne, to znaczy jeden może mieć 105, a drugi 95.
Logiczne. Logiczne.
I wybory w JOW są wyborami proporcjonalnymi, jeśli okręgi są równe. Proszę pana, i to jest nadużycie tak zwanych opłacanych z naszych pieniędzy, bo oni wszyscy są zakotwiczeni w rządzie i oni robią Polakom wodę z mózgu. Proszę mi wierzyć.
Dobrze, słucham pana, bo zadałem panu konkretne pytanie.
Tak, więc po pierwsze nie.
No to ja nie uważam, że wszystko wiem, nie?
Oczywiście konstytucję trzeba zmienić z innych powodów. Proszę pana, wczoraj taka pani prawnik zrobiła mi 2 dni temu, zgłosiła się wcześniej, była sędziną Trybunału Konstytucyjnego nawet swego czasu i zrobiła mi opinię prawną, przysłała i potem dzwoni, ja mówię, wie pani, panie sędzio, jak ja mam to pani powiedzieć? Bo oczywiście z tej opinii wynikało, że przede wszystkim referendum nie jest takie ważne, bo przedstawiciele i tak dalej. W artykule 4 Konstytucji jest zapis. Władzę sprawuje w Rzeczpospolitej naród przez swoich przedstawicieli lub bezpośrednio. Pomimo tego ukierunkowania, uszeregowania, najważniejsze, to wynika z ducha Republiki, najważniejsza jest wola narodu wyrażona w referendum. Najważniejsza.
Zgadzam się z panem.
Najważniejsza, co artykuł 125 mówi. W związku z tym nie można interpretować, że przede wszystkim przedstawiciele, a potem dopiero naród, jak go się dopuści do głosu. Nie można tak, to jest, jeśli tak jest konstytucja byłaby interpretowana, to znaczy, że jest konstytucja niedemokratyczna. I proszę mi wierzyć, nie bądźmy dziećmi, którym wszystko można wmówić i odesłać do kąta. Nie, ja i powiedziałem pani sędzio, no musi pani inną opinię pisać. Musi pani napisać inną opinię. Bo wie pani, i mówię, wie pani, dlaczego sędziowie są niezawiśli? Bo jeszcze żaden na latarni nie zawisł.
Niestety, proszę pana, oni się nauczyli, że zbiera się jakieś grono ludzi z jakimiś tytułami i coś tam orzeka. Ja mam dwa wygrane procesy w Strasburgu, a jestem metalurgiem z wykształcenia. I proszę pana, ja wygrałem w Strasburgu. Sędziowie, którzy wydali te wyroki, powinni być wydaleni z zawodu i powinno im się zabrać emerytury. Bo Polska przegrywała w tym Strasburgu tyle spraw, że gdybyśmy dzisiaj popatrzyli, którzy sędziowie, nie trzeba ich lustrować, czy byli w partii, czy donosili, czy byli tam. Nie! Kto wydał wyrok, który w Strasburgu?
Dobrze.
Polityczne wyroki.
Niech mnie pan, ja po to tu przyjechałem, że pan mnie przekonał do JOW.
I dyspozycyjność.
To ja panu tylko zadam następne pytanie. Zna pan historię, bo prawdopodobnie pan zna. Pierwsza Rzeczpospolita właśnie się przez to skończyła, tak? Że zaraz, tak?
Nie.
Już panu zadaję pytanie. Kto byli posłowie? Posłowie byli ludzie, którzy po prostu byli opłacani przez magnatów. Jak sobie pan dzisiaj wyobraża? Ja mieszkam w Kaliszu. Znam dwóch czy trzech ludzi, bo ja też działałem i tu, i tu, i tu. I nie będę mówił na razie gdzie. I też mi powiedzieli: Janusz, dostaniesz pieniądze, dostaniesz na kampanię, ale będziesz robił to, co my chcemy. I teraz pan majowy. Nie, nie, pan majowy. Ma pan jednomandatowe okręgi wyborcze. I teraz tak, zakładamy, państwo mają, no bo nie ma struktur, tak? Czyli to jest spontaniczne. Spontaniczne to w praktyce żadne. No niech mi pan wierzy.
Nie wiem.
Dobrze.
Na przykład, proszę pana,
Jakie żadne? 800 komitetów.
Wszystko, co pan mówi, jest...
proszę pana,
Dobrze, dobrze, wszystko panu mówię. Na razie to jest naprawdę wspaniała sprawa i dlatego tu przyjechałem, żeby nie zmarnować. Już panu tłumaczę jedną rzecz. Nie, tylko żebym chciał to odpowiedź uzyskać. Liczy się pan z tym. Będą teraz na posła wybiorą przykład. Ja mówię przykład. Nie, tak? Dadzą mi, zrobią mi kampanię w Kaliszu. Zakładam, że partii nie będzie, bo jak nie będzie finansowanych partii, to znaczy tylko będą luźni obywatele.
panie Januszu,
I teraz tak, niech pan powie, w mediach będę non-stop, wszędzie będę non-stop. Jak pan się przebije, jak nie mając pieniędzy i jak pan chce wygrać z nimi?
proszę pana, musi pan, wie pan, pan jeszcze, ja panu muszę podesłać, dam panu wizytówkę, podeślę panu parę trochę literatury na temat JOW, bo widzę, że pan jeszcze nie, dopiero teraz dotarł do tego ruchu.
Okej. Ja tutaj przyjechałem, bo nie chcę, żeby się zmarnowali 3 miliony głosów.
Panie Januszu, odpowiem panu wprost. W każdym systemie występuje korupcja, w każdym.
Nie.
W każdym systemie występują ułamność.
W każdym systemie rządzi pieniądz.
Nie, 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 to nieprawda.
Każdy.
W każdym systemie występuje nacisk na wybranych posłów. W każdym systemie grupy interesów próbują korumpować wybrańców. Tylko nie ma systemu idealnego. Nie ma gwarancji, że poseł wybrany w JOW się nie skorumpuje. Takiej gwarancji nie ma, bo to nie wiadomo.
Zgadza się.
Ale o wiele łatwiej jest skorumpować czterech prezesów partii, czy ich otoczenie, tak jak to jest dzisiaj, niż skorumpować, proszę pana, 230 posłów. Rysiu, ja jestem w Lubinie.
Poza tym proszę popatrzeć na JOW-y, proszę popatrzeć na JOW-y nie w kontekście jednych wyborów.
Gdzie ty jesteś?
Masz, daj panu.
Oczywiście, pierwsze wybory będą wielką niewiadomą, jeżeli chodzi o JOW.
Pierwsze wybory.
A może być porażka, ale proszę zobaczyć, jeżeli...
Ja dlatego przyjechałem, żeby nie było porażki, bo jeżeli nie będzie komitetów wyborczych mieli, to nie ma szans.
Dobra, proszę państwa, panie Januszu, chętnie.
Ale jeżeli
Nie ma szans.